Cześć, witam wszystkich serdecznie na moim kanale. W kolejnym odcinku ogólnie miało być batu, ale nie będzie batu, ponieważ gra się tak zepsuła, że totalnie nie da się grać, nie da się wy- wykonywać misji, nie da się po prostu robić niczego. Niby mieli to naprawić, ale ciągle jest tylko gorzej. Więc teraz będzie taki filmik, taki filmik pogadankowy i w sumie zrobię jakiś remont mieszkania, czyli zobaczę ten ostatni pakiet rozgrywki, co wyszedł, wystrój marzeń. Troszkę simy pozmieniam, żeby zrobić taki mały przegląd tego, co po prostu doszło. I też może powiem coś o wystrój marzeń. Powiem coś o najnowszym dodatku, który ma dojść, bo ogólnie planuję zacząć rozgrywkę różnic w drzewie genealogicznym. Już kiedyś w to grałam, ale oczywiście usunęłam save. Niechcący, bo nie wiedziałam, że je można podpisywać. A no, miałam ich za dużo, robiłam porządek i tak wyszło. Włosów raczej nie będę zmienić, ale te są cudowne. Mm, śliczne są. Więc zostaniemy przy tych moich normalnych włosach, ale myślę, że ubraniem się pobawię. Kolczyki może będą, to się zaraz zobaczy, bo jeszcze tak naprawdę nic tutaj nie patrzyłam, więc o, te mi się podobają, więc te sobie weźmiemy. Szkoda, że tak przez włosy przechodzą, ale podobają mi się. Totalnie nie w moim stylu, to też bardzo nie w moim stylu. Hmm. Też mi się nie podoba. To nawet, nawet. Chyba skończymy na całym stroju. Zaraz zobaczymy, może coś znajdę. E, nie. Dobra, patrzymy całe stroje, bo tutaj chyba nic nie znajdę, co mi się będzie podobało. Czemu ciągle wchodzę w zawartość zmodyfikowaną? Dobra. Jest ciężko.
Może coś takiego zostawię, bo taką sukienkę bardzo podobną mam, więc może staniemy przy tej? No i chyba to mi się bardziej podoba. Dobra, tak będzie. Jeszcze tylko jakieś budki. Może być. E, tutaj zobaczymy, jakie włosy doszły. Bardzo takie se. Dobra, nowy strój i zobaczymy, co tam mamy do ubrania. Ogólnie koszule fajnie. O, to jest bardzo fajne, podoba mi się. Takie średnie rzeczy, ale meblowanie jest za to cudowne z tego, co widziałam. Mało spodni na całe ciało. Nic. Dobra, bida. Zrobimy takie czarno-białe i jakieś spodnie, inne dżinsy.
Ho ho.
Tak będzie git. Już nie kombinujemy. Ogólnie z kasem bida. Ale to mi się nawet podoba. I pójdziemy sobie coś wyremontować. I tak, podejmujemy karierę. Szukaj pracy. Znajdź pracę.
Ah, so so. Zappin Quarja.
Dekoratorka wnętrz. Dekoratorka wnętrz. Praca dekoratorki, dekoratorki wnętrz polega na dwóch rzeczach. Dobrym wyczuciu estetyki, budowaniu relacji z klientami. Umiejętności społeczne oraz wizja artystyczna zapewnią Ci świetny przykład, yy, świetlaną przyszłość i być może pewien rozgłos. Możesz zacząć małymi krokami od prostych, domowych prac renowacyjnych, a w końcu, gdy włożysz w to wystarczająco dużo pracy, przyjdą do Ciebie więksi klienci i większe zlecenia, które przyniosą Ci zasłużoną reputację. Wakat konsultantka dotycząca D S, koloru wnętrz, nie umiem skrótów. E, mediana wypłaty za zlecenie sześćdziesiąt, sześćset. Liczb też nie umiem.
Dramat. <laughs> sześćset simoleonów. To bierzemy.
Bean.
Arogaba.
Shimray.
<laughs>
Mozipsardi.
Reputacja przeciętna, ocena przeciętna.
Baba. Nirsh.
Szukaj
Oh.
Ifluanor?
zleceń. Czyli tak, tutaj mamy wybrane zlecenia wszystkie. One są też podzielone na renowacja pomieszczeń, dodanie pomieszczenia, dodanie poziomu, renowacja poziomu. Czyli tak, mamy na początku tylko renowację pomieszczenia, wypłata pięćset czterysta, klient Rumis. Nie wiem kto to. Typ parceli mieszkalna, poniedziałek dziewiąta, a my mamy niedzielę. Dobrze, zakończenie poniedziałek dwudziesta pierwsza, budżet cztery tysiące sto siedemdziesiąt dwa simoleony. Do naszych kieszeni wpadło ostatnio parę simoleonów, pomyśleliśmy więc, hej, pozmieniajmy coś. Czy odnowisz nam pomieszczenie? Jakaś mała przemiana, daj znać, a powiemy ci, co nam się podoba, a co nie. Dobra, bierzemy?
Ha.
Maybe Kimba.
Mm, zaraz zobaczymy, co to było.
<laughs> Tuga.
Ala pracuje teraz jako konsultantka koloru wnętrz w miejscu Agencja Bezbłędnych Wnętrz. Korzystając z panelu kariery możesz wyszukać klientów e, pragnących odmienić wystrój swoich wnętrz. E, nowa karta pamięci została dodana do wyposażenia simki o imieniu Ola. Możesz jej użyć do zarządzania zdjęciami wykorzystywanymi w trakcie
Wayne Faban. Zita Muna.
Gel?
Huh?
Ina.
zlecenia.
Lab.
Yipsy.
Okej.
Ish.
Yikla Odri.
Ty pójdziesz sobie pobiegać.
Hello, yeah. Nopsa. You threw a Shabao.
Hmm.
Uh, Palifa Shorza. Oh.
Uprawiaj jogging.
Arbe. Get a Vina?
A ty pójdziesz sobie coś ugotować. Albo wiecie co, ja ogólnie tutaj ogarnę, ogarnę rozgrywkę i po prostu wrzucę w poniedziałek o dziewiątej, bo to bez sensu. Dobra, to tak, um, tutaj sobie szybko e, towarzystwo na maksa. Nie musimy towarzystwa uzupełniać, bo będziemy gadać z klientami. A to weźmiemy szybki prysznic i weź resztki. Hmm. Pewnie łóżko niewygodne. Mhm. I zaraz idziemy do roboty.
<laughs> Yips.
Bierzemy się do pracy. Dobra, zobaczymy, którzy to roomies, bo nie kojarzę ich kompletnie. A, kojarzę. Przyjaciele? Czy jak oni mieli? Dobra, porozmawiamy z nimi. Nie, nie porozmawiamy, bo na początku trzeba zapukać do drzwi. Ale przebierz się, nie będziesz chodziła ten w strojach. Mam nadzieję, że dobrze kliknęłam. Z modów. Chodź z tym.
Dag dag.
Wchodzisz do środka. Dobra. Czyli tak, co musimy zrobić? E, tak, poznaj klienta, zrób zdjęcia przed, przejdź do trybu, zrób zdjęcia po, pokaż zdjęcia klientowi. To załóżmy, że jej pokój tu mają łóżko przydzielone. Dobra. Przyjazne powitanie. Przyjazne powitanie.
Sway. Johnny Flavum, Church Blame Schwarbin. Gina Sabar. Zor. Whip. Wevo Bepso. What's Gorb?
Przyjazne powitanie i przyjazne powitanie.
Prevna Pelzo.
I teraz tak.
Gardu Sebi.
Rozmawiaj o projektach.
Gomba Flash.
E, poproś o pokazanie tablicy.
Shibisi?
Nie masz pełnej kolejki. E, co jeszcze poprosimy?
Arabe.
Uh-huh.
Kennethora Fibine.
Mm.
Ooh, Bula.
Rozmawiaj o projektach.
Oh, yeah. Turful.
Oops.
Yibs, yibs. Yabasa.
Dobra.
Nardo.
Isayao.
Benny Zayaga?
Upla Pinkubu.
Mamy jedną rzecz i jest to...
Morning Bell Kalora. Yiflamanor?
Lubi w stylu gotyckiej farmy. Dobra, zrobi się wszystko.
Perbacelli.
Rozmawiaj o teorii.
Dirty Sloof.
Watanabe.
To chyba nie od tego.
Albanese.
E, poproś o pokazanie tablicy.
Whipale. Carzini.
Czego nie lubi?
Solacidi?
Ah. Yabaxum.
Nubara.
Durishi Efyoba.
Współczesnych przedmieść.
Obisha. Suchini. Tariq.
I lubi miksologię.
Almost. Wana Fashnika.
Możemy klienta odesłać.
Yipka Bumzoi. Falana's Pit.
E, odeślij klienta. Ok.
Foul. Bivanj.
Meshka Craney, the Possum Rubina. Cool.
Mm.
Lamarck Amoeba? A Plevas apple.
Udokumentuj proces renowacji, robiąc zdjęcia przed.
Wanka core cool.
Kliknij Sima telefon i zrób zdjęcia, ok. Czyli klienci sobie... Zmienimy chyba jedną z sypialni, czy, czy kuchnię zmienimy? Zmienimy kuchnię. Mm. Zrób zdjęcia przed. Chyba trzeba ci wolną wolę wyłączyć. A rozgrywka... Y, wolna wola wyłączona. To szybko, no rób zdjęcia. Trzy zdjęcia zrobione. Przejdź do trybu budowania i dokonaj renowacji. Czyli tak. Y, mamy budżet y, i to wszystko, tak. Czyli to możemy. Gotycka farma i lubi miksologię. Czyli jedyne co mamy to wszystko na sprzedaż. Sprzedaj. Aha, czemu nie mogę postawić? I tak, gotycka farma. Wszystko się usunie. Oświetlenie może na początku. I teraz szukam jakichś szafek kuchennych.
Zróbmy ciemniejszy kolor. Albo zrobimy coś w tym stylu. Zobaczmy, jak to wyjdzie. Tak. Czy tu bardziej e, wyspa kuchenna. Tutaj się jakieś bibeloty da, to może tego nie będzie widać. Stołki barowe. Damy te, też taki ciemniejszy kolor z psów i kotów. Ech, lodówka do tego? Nie będzie to ładne. E, kuchenka. Nie mamy odciągu żadnego. Zaraz się coś znajdzie. Zlew. Jeszcze jak się uda, to tu wyspę w sumie chyba jakąś walnę. <laughs> To będzie brzydkie. <laughs> Po prostu to nie pasuje zupełnie do niczego.
Nieważne. To będzie dramat. I są jakieś ściany? Nie ma ścian żadnej w tym stylu. No cóż, może te okienka jeszcze zmienimy. Znajdzie się coś? Znajdzie, oczywiście. Dobrze, że zrobiłam nowy save, a nie jakiś, na którym gram. Bym się chyba załamała. Jakbym tam miała coś takiego. Jest pięknie. Bardzo pasuje do tego nowoczesnego stylu domu. Po prostu cudo. Mm, co bardziej można tu dać? Szafki kompletnie nie pasują, nie ma żadnych kwiatków. <laughs> Ten kosz na śmieci. Dla zwierząt nic. Kompletnie nie. Mm, dobra, mamy, czyli, <laughs> czyli mamy totalną klapę. To jest brzydkie, ale no trudno, zawołamy klientów i zobaczymy, jak im się podoba. E, jakoś się robiło zdjęcia po. Zaraz to obczaję. Mm, to jest karta pamięci. Mm. Było można w jakiś sposób zrobić... E, przejść do miejsca ze zdjęć, nie można poruszać się po pierwotnej lokalizacji. No trudno, dobra. Nieważne, zrobimy zdjęcia.
Dekorator wnętrz, zrób zdjęcia po. Nawet nie zobaczyłam, czy budżet jest przekroczony. Dobra, zdjęcia mamy. I co dalej? Hmm, pokaż klientowi. A jak się woła klientów? Chyba na siebie. A wezwij klientów na parcelę. Tak, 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 tak. Czy chcesz zorganizować wydarzenie, na którym pokażesz klientowi efekt renowacji? Tak.
Oh.
Pokaż klientowi efekt renowacji.
Tipla. Ramudish. Pimbo.
Przybieraj się. Idą tak z zamkniętymi oczami.
Umpita.
Walkaroo.
Shishitob.
Oj, nie zauważyłam tego. Śmieszy mnie to.
Uh-huh.
No po prostu cudo. Lepiej się tego nie dało zrobić. Masakra. Ech.
Umfra.
Mm.
Derishi. Oh.
Oh, Tribna. Oh, nay!
Więcej opcji.
Chibi Gurgadon?
Ale coś jest. A, nie mogę. Sprawdź to.
Whipney. Exum.
Shalif, Nay.
<laughs> Benarla.
Mm, sprawdź to. I sprawdź to.
Slarfa. Taro. Yadaboo.
Rozmawiaj z klientami.
Yadaboo.
Przyjazne powitanie.
Huh.
Ah, Nopsa.
Ah.
Przyjazne powitanie.
Dag.
Simona Cero.
E,
Nisa Faber. Timona Pleef.
działanie.
Viba Deso.
Zapytaj o hobby.
Uxapa.
Oh, Gagoosh, Ibshi, Yafarzi.
Popraw humor. Sprawdź to. Że to.
Haka.
Ospa?
Ambira.
Queva Sue?
Szybko z nimi porozmawiamy.
Oh, Day.
Rola?
Shinabe.
Oh,
Get through ya. Clapping.
Ah.
Alpha horn. Un.
I poproś klienta o ostateczny werdykt.
Torba Melvoy? Huh. Shuska Apart. Jessone Simba. <laughs>
Aha.
Gaffa.
Huh?
Oni się dalej rozglądają.
Husao. Gubu Arabao. Oh, Binba.
Oh, Yibs.
Nie wiem, co to za osiągnięcie.
Newman?
Uh.
Oh, <laughs> Obey.
Huh. Ooh, Pokem.
No i dalej będą oglądać.
Camille.
Polino. Karoo. Ufa.
Two. Ah.
Whipney. Exum. Chuff, Chuff. Sharba. One.
O, jest wskaźnik.
Ah, Subao.
Poproszę o ostateczny werdykt.
Ooh.
Dona, huh?
Huh.
Oh.
Poproszę o ostateczny werdykt.
Shelky! Whopping up.
Nope, Siwa.
Poproszę o ostateczny. Chyba są zadowoleni, więc to dobrze, dobrze.
Yao Nim.
I chyba wszystkich o ostateczny werdykt poprosiłam. Śledź Sima.
Oh, yips. <laughs> Preciosa.
Tak, są szczęśliwi jak na razie.
Oh, Kalang. Zonic. Huh?
Ferric Masusa Falaru.
I zobaczymy, jak tam ocena. O, więcej niż przewidziano. Um, zarobione pieniądze, znaczny wzrost res-, reputacji. Czyli idziemy do domu i myślę, że na tym etapie zakończę już odcinek. Postaram się wrócić do Batu, jakoś to naprawić. Na pewno nie będzie ostatniego odcinka z, z najwyższego porządku, e, ponieważ e, zepsuł mi się program do montowania tak totalnie, nic nie mogłam w ogóle się zalogować. Okazało się, że przenosili e, program na nowe serwery i zmienili od razu możliwości logowania. Po prostu musiałam mieć tam znak specjalny, ja nie miałam i nie mogłam się w żaden sposób zalogować. To wyglądało w taki sposób, że chcąc mm, po prostu chcąc e, odinstalować, zainstalować jeszcze raz program, to zrobiłam z niego, odinstalowałam go i usunęły się dosłownie wszystkie pliki, wszystkie nagrania, jakie miałam. A z racji, że to Batu jest tak zbugowany, więc nie chce mi się przywracać save'ów i grać w to jeszcze raz. Może kiedyś dogram, raczej nie, bo serio się ostatnio męczyłam. Ale mimo, że się męczyłam, odcinek był tak długi i tak fajnie wyszedł. Ale ogólnie coś było dużo pro- problemów z tym programem do montażu, ponieważ ostatni odcinek z Batu też ma taki głos rozjechany, co innego się robi, co innego dzieje. Przy montażu to było dobrze, dopiero przy renderze się zepsuło. Ja tego nie zauważyłam, dopiero później jak na YouTubie oglądałam, nie chciało już mi się kompletnie tego poprawiać, nawet nie miałam jak. Także uff, trochę się wygadałam, powiedziałam co jak, mam nadzieję, że filmiki teraz będą częściej. Dodatkowo chciałabym Was zaprosić na stronę zabudowane kropka com kropka p l. Znajdziecie tam serię mnóstwo nowości z racji, że nowy dodatek nadchodzi. I tak już kończąc reklamę, to się żegnam. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Do zobaczenia. Mam nadzieję, że w R W D G i o ile mi przejdzie, e, przestanę się obrażać na Batu, to i na Batu. No to także do zobaczenia i cześć!